Witam na kanale Krok do Sukcesu. Dzisiaj pogadamy na temat, dlaczego nie wychodzi Ci sprzedawanie w dropshippingu na Allegro. Pierwsze, co przychodzi Ci pewnie na myśl, to ogromna konkurencja. I tutaj się zgodzę, że konkurencja jest duża, ale teraz usłyszysz coś niewiarygodnego. Dropshipping to biznes jak każdy inny. Jeśli w Twojej miejscowości jest kawiarnia co dziesięć metrów i Ty postanawiasz otworzyć kolejną, to nie dziw się, że będziesz musieć konkurować, ale są też dobre wieści, gdyż z jakiegoś powodu tych kawiarni jest tak dużo. Dlatego, że jest po prostu duży popyt na kawę, więc jeśli masz dobry pomysł i wyróżnisz się na tle innych, to w ten sposób zyskałeś przewagę. Dlatego pamiętaj, że konkurencja i tak i tak będzie, a Twoja sprzedaż zależy od Ciebie, a nie od tego, czy jest konkurencja, czy nie. Dobra, idziemy dalej i tutaj chciałem to trochę podzielić na takie porady bardziej praktyczne oraz bardziej takie mentalne. Zacznę od tych mentalnych, a mięso zostawię na koniec. Przede wszystkim szybko się poddajesz. Dlaczego się tak dzieje? Powodów może być kilka. Po pierwsze, wyznaczasz sobie za wysoki cel. Powiedzmy, że oglądałeś sobie TikToka i zobaczyłeś, jak Hubert kupuje sobie Porsche. Więc zakotwiczasz swój umysł na takiej wysokiej kwocie, przez co sam wyznaczasz sobie teoretycznie prosty cel w porównaniu do Huberta, czyli powiedzmy dziesięć zamówień dziennie, a tak naprawdę będzie Ci bardzo trudno na początku zdobyć jakiekolwiek zamówienie, nie znając się w ogóle na algorytmach i zasadach, jakie panują w sprzedaży, przez co szybko się zniechęcisz i poddasz się przy pierwszej okazji. Tutaj chciałem Wam jeszcze pokazać wykres rezultatów względem czasu. Jak widzicie, na początku efekty względem poświęconego czasu są całkiem niezłe. Niestety gdzieś w połowie drogi widzimy ich coraz mniej, więc jeśli nie nastawimy się odpowiednio na taką sytuację, to najzwyczajniej się poddamy i stwierdzimy, że to po prostu nie dla nas. Najgorsze jest to, że jeśli nie będziemy tego świadomi i że bez zdyscyplinowania nie uda nam się czegoś osiągnąć, to schemat będzie się powtarzać w większości dziedzin w naszym życiu. Ja tutaj polecam Wam sobie zrobić plan działania, powiedzmy przez trzydzieści dni będę wystawiać jedną ofertę na Allegro, nawet jeśli będzie ona beznadziejna i nie będzie mieć żadnych wejść. Później powiedzmy, że jeśli żadna z aukcji nie będzie miała żadnego wyświetlenia, to zmienicie po prostu metodę. Jeśli będą miały wyświetlenia, a nie będzie sprzedaży, no to przetestujecie to i to, no i w ten sposób możecie to robić. Takie planowanie pozwoli Wam pomimo zniechęcenia zrobić te kilka małych kroków naprzód, przez co zaczniecie dostrzegać inne rozwiązania i będzie Wam po prostu trochę łatwiej. Lecimy dalej i kolejnym powodem, dlaczego Ci nie wychodzi, jest to, że w żadnym stopniu się nie wyróżniasz. Masz zdjęcia jak każdy inny, cenę masz dużo wyższą, a czas dostawy to masz trzy dni. Nie ma żadnych szans, że ktoś to kupi.
Jedynie jeśli kod przeszedłby klientowi po klawiaturze i przypadkiem złożyłaby się taka kombinacja klawiszy, że zamówienie zostałoby po prostu złożone. Musisz być w jakimś stopniu oryginalny lub pod innymi względami atrakcyjny dla klienta. Może być tak, że znalazłeś jakiś produkt taniej i może wyróżnisz się ceną. Może okazać się, że znalazłeś dostawcę z fajnymi produktami, których nikt inny nie ma. Możesz robić miniatury albo łączyć produkty w zestawy, dzięki którym klient nie będzie musiał przeszukiwać Allegro, tylko będzie miał wszystko w jednym miejscu. Kolejnym powodem jest to, że myślisz, że ten biznes jest łatwy. Musisz przygotować się do sprzedaży mentalnie, aby być świadomym, że będziesz musiał wysilić trochę swój mózg, jeśli nie będzie sprzedaży i przeanalizować swoje błędy po pewnym czasie. A także musisz być świadomy, że nie zawsze będzie ci się chciało wystawić oferty, zrobić opis i wtedy musisz się zmusić do pracy, gdyż jeśli tego nie zrobisz, nie będziesz miał rezultatów, a co za tym idzie, znowu się poddasz. Powiedzmy, że masz już jakąś sprzedaż i tutaj pojawia się kolejny błąd, zarobiłeś pięćdziesiąt złotych i zamiast zainwestować to w towar lub w wiedzę i szkolenie siebie w tym zakresie, to kupujesz sobie za to jakiegoś IQOS-a i puszczasz kasę z dymem. Wiadomo, że trzeba się cieszyć z pieniędzy, które się zarobi, ale początek to nie jest dobry pomysł na takie rozrzucanie pieniędzy, gdyż wszystko, co zainwestujesz na początku, bardzo mocno procentuje w przyszłości. Następnie mamy błędy, które cię zniechęcają. Powiedzmy, że sprzedał ci się produkt, a okazuje się, że nigdzie go po prostu nie jesteś w stanie zamówić, przez co wzrasta twoja frustracja. W tym momencie powinieneś pomyśleć, co zrobić, żeby to się nie powtórzyło. Niestety większość ludzi pod wpływem emocji w tym momencie rezygnuje. Przechodzimy do bardziej praktycznych porad i tutaj jako pierwsze chciałem poruszyć słaby produkt. Słaby produkt, czyli jaki? Niekonkurencyjny cenowo, z zerowym popytem. Nam wydaje się, że ten produkt jest jakiś fajny, ale na Allegro nikt go nie chce lub jest to produkt, na który nie ma aktualnie sezonu. Jak zatem wybrać produkt na początek? Najlepiej będzie wbić się w produkt sezonowy, który jest właśnie w piku swojej sprzedaży. Kilka dni temu były walentynki. Jeśli wystawilibyście jakiś ładny zestaw walentynkowy, powiedzmy jedenastego lutego, czyli w piku sprzedaży, to jest ogromna szansa, że złapalibyście sprzedaż, a co za tym idzie, zyskalibyście już doświadczenie, że ta oferta działa, więc macie już pewność, co robić. Teraz wystarczyłobyście robili podobne z innymi produktami i je ciągle ulepszali, co przekładałoby się na coraz większą sprzedaż. Bardzo ważne także jest, aby znaleźć dostawcę produktu z szybką dostawą. Jeśli robicie dropa z Allegro na Allegro, to nie powinniście mieć z tym problemu, ale chciałem to tutaj zaznaczyć. Kolejna praktyczna porada to zmieńcie miniaturę aukcji w taki sposób, by nie przypominała w żadnym stopniu innych produktów.
Dzięki czemu klient nie będzie Was porównywać cenowo, tylko będzie Was traktować jako inny produkt. Pamiętajcie też, że miniatura powinna być na białym tle oraz posiadać odstęp od krawędzi, gdyż jeśli produkt na miniaturze dotyka któregoś z boków, Allegro traktuje to, jakbyście mieli kiepskie zdjęcie i obniża wyświetlenia waszej aukcji, czyli macie mniej sprzedaży. Warto także pamiętać, aby dużo działo się na zdjęciu, gdyż klient złapie wtedy fokus akurat na waszą ofertę, co zwiększa szanse na zakup. Dobra, klient już wbił na waszą aukcję, ale tutaj macie bardzo kiepski opis. Dwa zdania o produkcie, które w sumie nic klientowi nie dają. Musicie zadbać o opis tak, aby klient poczuł, że jest ta rzecz mu potrzebna i rozwiąże jego problem. Nie warto też iść w drugą stronę i zrobić jedną wielką ścianę tekstu, gdyż to też nie zachęci klienta do zakupu. Ja sam ze swojego doświadczenia wiem, że często nawet nie czytam tych opisów, tylko przelatuję wzrokiem i patrzę na przykład, jaki coś ma wymiar albo jakie ma zastosowanie. Następnie mamy słabe rodzaje wysyłek. Jeśli nie macie smarta dla kupujących, to z automatu tracicie jakieś dziewięćdziesiąt procent potencjalnych klientów. Żaden klient nie będzie chciał płacić za wysyłkę. Jeśli sprzedajecie na koncie prywatnym, to polecam Wam wliczyć sobie koszt wysyłki w cenę produktu i ustawić wtedy darmową dostawę, gdyż poprawi to trafność i zachęci bardziej klientów do zakupu. Idziemy dalej i tutaj ważne jest, abyście sobie zaplanowali, ile pieniędzy planujecie poświęcić i ile jesteście gotowi stracić. Z racji, że dopiero zaczynacie, popełnicie mnóstwo błędów, które będą Was dużo kosztować, dlatego polecam Wam założyć sobie kwotę, jakiej nie będzie Wam szkoda stracić. Nie jest to oczywiście taka zwykła strata, tylko inwestycja w siebie, gdyż dzięki temu zdobędziecie doświadczenie, które przełoży się na późniejsze Wasze zarobki. Jeśli nie masz wizyt, to możesz sobie powiedzieć, że zainwestujesz sto złotych na promocję tego produktu, czyli na naukę reklamy na Allegro, dzięki czemu nie wyłączysz tej reklamy po tym, jak przepali siedem złotych, tylko na spokojnie przeanalizujesz, jak działa ta reklama w dłuższej perspektywie czasu, gdyż algorytm też musi mieć czas na naukę promowania tego produktu. Jeszcze taka rada na koniec, jeśli zaczniecie łapać sprzedaże, to jedne produkty będą Wam napędzać inne, dzięki czemu z niczego robi Wam się jeszcze dodatkowy zarobek, więc im dłużej działacie, tym jest po prostu łatwiej. Dobra, a dziś myślę, że to na tyle. Jeśli nadal nie macie sprzedaży, to możecie do mnie napisać na Discordzie, a jeśli planujecie dopiero zacząć, to w opisie macie darmowego e-booka do przeczytania, jak zacząć sprzedaż. Mam dla Was także fajny konkurs. Jak napiszecie jakiś komentarz, to wylosuję jedną osobę i podeślę jej produkt, który mogłaby wystawić na Allegro. Dobra, dzięki za oglądanie, cześć.